Pytanie, a wiesz kto to jest Kukisław Wielki Dupus? Też masz takie lagi?
Nie będziecie więcej mnie nękać.
Chcemy cię chcąc wyciągnąć, GHexu.
Ale jakie nękać?
Dobra, minęło już dziewięćset kilometrów, jeszcze sto do Cypisolandii.
A już nie mogę, już tak długo jedziemy.
Ehm, mam pytanie, czy to jest w ogóle Cypisolandia?
To jeszcze nie, jeszcze sto kilometrów. O Jezus!
Brum brum jedzie jakieś drogi.
No i co kurde? Ech.
Ej, ale to było niemiłe z pana strony.
Prawidłowo.
Co ty chłopie, nienawidzę ludzi. Ile oni mi zrobili w życiu.
Aha.
Większy masz zawsze tutaj pierwszeństwo.
Tylko że ja, ja nie jestem człowiekiem. Więc możesz mnie nienawidzić.
Dobra. Ym, co? W ogóle ja mam ten, ja muszę ten. Ym, ja muszę chwilkę odpocząć od, od tej jazdy, może zatrzymamy się tutaj. Mam trochę dosyć
No, można,
W sumie
jazdy, więc no.
można jak najbardziej.
nie wygląda aż tak źle ta okolica, na chwilkę można się zatrzymać.
No co to sto kilometrów od Cypisolandii to jest, no i... O Jezus, czekaj! Wyczuwam heksa.
Kurde, dopiero się dowiedziałeś.
Zielonego.
Aż tak?
Zielonego heksa. Czekaj, ja tam coś widziałem latającego.
Wiecie co? Mm, posłuchajcie mnie.
To był ptak.
Co?
Posłuchajcie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Butem w mordę.
O, witam.
E,
Dzień dobry, a wy tutaj co robicie?
no, e, my, my tylko no, w odwiedziny.
My zwiedzamy. Do starego, do starego Cypisa.
A no dobra, znaczy tu już zamykamy dzisiaj, wiecie.
Chłopie, jest szósta rano.
No wow.
My...
A, nocna zmiana, to zaraz ktoś panu wymieni pewnie, prawda?
No właśnie nocna zmiana była, ale no, no.
Dobra, to my, wie pan co, może pa, da, da nam pan klucz i my zamkniemy, dobrze?
Tylko to jest to, że to nie wygląda jak rano.
A co, co jakiś sanepid? No kurwa, niedawno czyściłem.
Tak, my... My jesteśmy sanepidem.
No, tak sanepid, tak sanepid, my tu coś musimy sprawdzić jeszcze.
No dobra.
Wysłali nas ten.
Dobra.
Dobra.
Dzięki.
Ma pan energetyk.
Dobra, to może pan już iść.
No dobrze, dobrze.
To do widzenia. Ale nie pan, proszę pana, zostaw pan.
Do widzenia.
Panasy.
Ostatnio yy, zadziało się coś takiego, że nie możemy... Jest jakaś anomalia.
Panowie, panowie, tylko nie zaglądajcie tam do kibelka.
Eee, aha, ci ona
Okej.
A, to dobra, dobra, dobra.
dobra.
No.
E, dobra.
<laughs> Jakieś prostytutki.
Dobra, to słuchajcie, idziemy do kibelka.
Posłuchajcie, posłuchajcie, czekaj, czekaj, Oper, bo on tu jest.
Jest kibelka.
Tam jest Hexu.
Co?
Ja go czuję, że on jest tam. Posłuchajcie.
Gdzie?
E, je, je, wystąpiła pewna anomalia, przez którą nie mogę się... Nie mo- w ogóle Heksowie nie mogą się widzieć nawzajem. Jeżeli jeden zobaczy drugiego, to ciul z tym, ale no drugi nie może zobaczyć pierwszego. Znaczy dru- oni nie mogą patrzeć na siebie nawzajem, co nie?
E,
Więc
o co w tym chodzi?
Czemu?
yy, nie chcesz wiedzieć czemu. Nie wiesz, co się stanie potem.
Rozerwam czasoprzestrzeń.
Więc posłuchajcie. Musicie wziąć jakoś tego heksa i go złapać w ten kryształ. Ty masz oprę ten kryształ, bo ci tam pamiętam, że Beaciarz dał. Bo my, my mamy kontakt z innymi heksami, a ten pomarańczowy pokazał, że jestem w tym więzieniu, no nie?
No?
Więc tak. Ym, więc musicie go złapać. Musicie jakoś wyrwać go od, y, od tego tutaj człowieka, co tutaj. Nie wiem, kto tu mieszka, ale na pewno z kimś jest, bo on nie jest sam.
To jest jakiś, to tu mieszka chyba jakiś debil, proszę pana.
N- nie mam pojęcia. Y, ja się muszę ukryć i serio, ja nie wiem, więc wiecie, no tak.
Dobranoc.
No tak, no to siemka.
Wow, już.
Dobranoc.
Pa.
Puk, puk.
O, Bóg!
Chłopaki z baraków.
Halo!
E, e, co?
Sanepid?
O!
O kurde, o nie, o nie, o nie, o nie,
Ej, kto, kto to jest? Kto to jest?
Halo.
o nie.
Kim?
Halo.
Co?
E,
Co?
Słuchajcie, słuchajcie,
e,
Ej, zie zielony.
e, ej, proszę, e, po, poczekajcie chwilę.
dobry?
E, narada, narada.
Ty.
Ja, ja ich, słuchajcie, ja ich, ja ich znam, kurde, ja jakieś kilkanaście lat temu z Kubikiem, kurde, byliśmy w
Państwo to co?
Kto to jest?
podróżach. I w pewnym stopniu też ta żaba, ta żaba tu był zdrajca.
A ciul to wie.
Serio.
Eee, nie wiem, wyda, wygląda na miłego, co ty mówisz?
No, żebyś, żebyś nie był taki, kurde, pewien jak ci nakupie do dupy. Dobra, wiesz co, po prostu fałszywie wyszło.
Zobacz, jaki uśmiechnięty.
Dzień dobry. Czy pan, czy pan ma sprzedawcy jabłoni o nazwie zie, zielony murzyn kropka zero?
Dobry?
To właśnie co siedzi na kanapie.
Nie?
A kto to
To
Czy pan tu
jest?
na drugim kontynencie.
mieszka?
A co to jest za murzyn? Guten Morgen.
A co? Nie wiem.
Yy, kim, kim są ci panowie?
Co pan tu robi? My jesteśmy kolegami...
Nie wiem.
Jakiego kolegi?
E, takiego.
Ty to?
No, jak on tam?
Takiego kolegi. Taki żółty murzyn.
Lepiej nie mówić.
O, y...
Siemka.
O.
O.
O, co? Dzień dobry, proszę państwa, co, co wy tu robicie?
Siemka.
E, my w odwiedziny przyszliśmy, tam pan Mieciu nas zatrzymał, ale on już wszystko wie.
Szukamy... Jaki mieciu?
Dobra, wy se tam gadajcie, bo to chyba do, do, do ciebie, panie Żabsonie. Do widzenia.
Do mnie? Nie.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Potrzebujemy tego zielonego... Tego, tego zielonego murzyna.
A co wam on?
Tak, my wypożyczy, wypożyczyć tylko go chcemy.
Bo on jest potrzebny do eksperymentów naukowych firmy Sony.
Wie pan, on wróci, on wróci tu do pana niedługo. My tylko chcemy go tutaj na troszkę pożyczyć.
Dokładnie za pięć tysięcy lat.
To mój kolega. Zostaw go w spokoju.
Ale trzy, ale panie, my
Ale
To jest sprawa państwowa, światowa nawet.
potrzebujemy go.
Pan sobie nie zdaje sprawy.
Pójdź z nami, potrzebujemy cię, bo ten typek nam nie pozwala.
Po co?
Bo jest nam
potrzebujemy
Po co?
potrzebny.
cię w naszym składzie.
Po co?
<laughs>
Nie, ja zostaję z tym kumplem.
Nie no, musimy.
Ale, ale wiesz, ale to nie jest kumpel nawet, to jest zdrajca. On mnie oszukał.
Jaki zdrajca, o co ci chodzi?
On mnie oszukał.
Nie odpuszczam.
O czym ty mówisz?
Okej.
On pięćdziesiąt lat temu mnie oszukał.
Zabierzecie go w moim
Pan, pan zielony, on...
Bo mnie debilu oszukałeś.
zielonym szlamie!
Ojo! Co ty tu robisz?
Dobra, koniec tych żartów.
Co ty robisz?
Czas użyć mojej ultra broni.
O.
O nie, nie na mnie.
Ja wam dam go bić!
Ej, ale kurde...
Ja uciekam. Nigdy mnie nie złapiesz.
Dobranoc.
O!
Myślisz, myślisz, że dzisiaj nie umrzesz? Niespodzianka.
Jak on skacze wysoko.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz.
Dajesz, dajesz.
Niespodzianka.
Wow!
Co wy...
Leży.
Y.
E, on...
O, w końcu zdechł, kurde.
On chwilowo poszedł spać. Dostał środki na sen, na spokojnie.
Dobra, cicho bądź. Dobra, panie, słuchaj, mamy taki deal. Wejdzie pan w ten kryształ chaosu od Sonika X i zostanie pan naszym przyjacielem.
Nie. Stop! Zatrzymajcie się! Zatrzymaj się!
Co się stało?
Ty. Bo to jest ten patrol, o którym mówił Kukisław. On miał je- dojechać do tego, do, do Cypistolandii, ale nie udało im się, jak widzę.
Ale Cypisolandia jeszcze istnieje?
No przecież jesteśmy pięćset kilometrów od Cypistolandii, a tutaj jest jakiś samochód i to nie nasz. Kurde.
No ty ćpałeś, kurde.
Człowiek.
Cześć, co, co tu robi laweta?
<gasps> Zostawili, zostawili kartę, zostawili kartkę. Dobra.
Jaką?
A więc tak. Samochód made in China. Nie, to nie to. A, dobra, to jest to. E, pojechaliśmy do Mupenixa, tak zwanej Cypisolandii. E, trzymajcie się, debile Kukisława, ponieważ i tak was rozwalimy jak tych.
Debile, słowa.
E?
Ale oni są, oni są debilami jakimiś. Czekaj, weź się pan odsuń.
Nie wiem.
Odsuń się, bo to wybuchnie.
A! A. Chyba nie wybuchło. Dobra.
To, to było dziwne.
E, powiem ci tak, bo tutaj był jeszcze taki jeden pancerny samochód <coughs> i chyba jego wzięli właśnie. No to tak. E, my może już pojedziemy, pojedziemy do tej Cypisolandii, tam do nich. No i po prostu e, wezwiemy jeszcze wojska i po prostu dojadą do nas, dobra? Myślę, że tak będzie najlepiej do zrobienia. Wsiadaj.
Mam nadzieję, że to będzie dobry plan.
Wsiadaj, żołnierzu. Jedziemy na przygodę.
Zabieramy. Rum, rum.
A, pokazałeś mu, kto tu rządzi.
Mam.
Dobrze.
Dobra, wiecie co, ja to schowam do ekwipunku.
Teraz jest mu.
Teraz wiecie co? Bo ten, ten, gdzie jest ten w ogóle żółty upośledzeniec? Ten kurde, czy, czy żółty, czyli sikowaty, sikowaty człowiek, który nie, nie potrafi policzyć do dwóch.
Mu uciekł gdzieś czy co? Wracajmy do samochodu.
No dobry pomysł. Dobra, no to co, wsiadamy?
No raczej, no już nie przedłużajmy przecież.
No.
Eee, obróćcie się!
E, co jest?
Znowu te kurde czołgi, no nie! Koby się...
Oj.
Nie!
Oj, oj, oj. To ja idę.
No, należy im się to.
Ale zajebiście.
Hmm. Dobrze, by- dobrze, że mam Tornado Guna.
Gdzie oni? Są dalej, za czołgiem.
Ło. Ale wszystko wyleciało.
Ma się Tornado Guna.
Dobra.
Za Barneya!
To?
O nie, teraz ta kurde naj, najgorsza ta.
Fala najgorsza idzie. O.
Nie, najgorszy GHexu, bo widzę go tutaj.
Ugh.
I to jest jeszcze ten kurde fioletowy!
On się kończył.
Ugh.
Nie! O, zdech, dobra.
O!
Wow.
Myślałeś, że zdechłem.
Y, no tak.
No zdechłeś.
O nie!
Ugh.
Jak on żyje? O, jednak ży- nie żyje.
Zostaniecie zniszczeni za to, co zrobiliście Barneyowi.
Nie.
Barney to gej.
Skąd on to mówi?
No bo on jest kurde, to jest GHexu.
Tam na górze, a, a, strzela do mnie jakąś tęczą.
Nie.
Nie mogę go trafić!
Wiecie co? Kurde, czemu ja tak poleciałem?
Za nie wiem kogo.
O!
Za heksa!
Chodź tu.
Ugh.
Nigdy nie, ode- nie odbierzesz nam naszego heks.
Gdzie on poleciał?
Jestem kurde hardcorem i Naura idzie spać.
Przestań się chować.
Przestań być...
Ugh.
Dupa.
Gdzie on poszedł? Tu jest.
Giń, małpoludzie!
Dobra, koniec żartów. Gdzie ja tutaj mam tą świe- śmieszną broń?
Jest tam ciągle.
Wężnika.
Ugh.
O nie!
Ej, chłopaki, weźcie mi tego kloca podajcie. Tutaj jest.
Gdzie on?
Tutaj! On mnie ją kurde zabije zaraz. No dawaj to!
Ten?
Umieraj!
Nie, kurde!
O nie!
Dobra, już to sam to wezmę.
Jak? O nie! On znowu swoje strzela.
Znowu kurde pierdnął.
Mam teraz jakiegoś tylko Glocka małego.
A mam cię! Pum!
No.
Oj, connection problem.
Wow,
Nie fajnie.
Mamy kolejnego, mamy kolejne, kolejną przynętę.
wow, masz go? Już, już.
<laughs>
Już nas nie, nie skrzywdzi tu, już będzie tu siedział.
Tak, do końca.
Dobrze.
On już zdechł. Do ekwipunku.
Nie no, jest tam ciągle, co ty?
Czekaj, bo tu ktoś chyba jest. Aha, dobra. Ja, ja jestem chyba...
Ale...
Ja jestem pijany.
Witam panowie.
No kurde, gdzie ty byłeś, ty żulu?
O! Nagle się pojawiłeś, ty, ty nie widziałeś, co się dzieje?
No człowieku, ja musiałem się ukrywać. Wiesz, ja wiedziałem, że ten jeszcze różowy tu przyszedł, ale zapomniałem wam powiedzieć.
Widziałeś tu? O.
No.
My już mamy dwóch złapanych.
No i bardzo dobrze, czekaj, kogo kto nam jeszcze został?
To dobry informator.
Został nam czerwony. Został nam jeszcze... Yy, kto tam nam jeszcze został? Czerwony, ale ten, ale to może mnie na
To nie jest...
No tak.
końcu, o. Yy, I czerwony... <laughs> Em.
Frajerze.
A ja mam, ja mam pytanie, a w pewien stopniu, skoro mamy te wszystkie kryształy, no to musimy po prostu zamienić to w heksa jakiegoś z pamięci normalnego.
<laughs> yy, wiesz co, właśnie to, to takie coś planowałem, tylko problem będzie... O! Yy, o nie, mamy przesrane. Dzień dobry.
Eee,
I ja wam to na chwilę zostawiłem.
<laughs>
Co wyście tu zrobili z tym?
Ale to mnie nie...
to jest tylko plan filmowy, takie
Panie...
Ja wam na chwilę to zostawiłem.
pozorne jest.
Oddawaj klucze.
e, yy, proszę.
To nie jest zniszczone wcale. Nie, nie, nie.
Proszę bardzo.
E, proszę pana, ma pan tu nie...
Już tu nie macie wstępu.
Ma,
Wypierdzielać mi stąd, szczury.
e, proszę pana, ma pan...
Ale my sanepidem jesteśmy.
Ma, pa- ma, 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 ma pan tu niespodziankę.
O!
Wyjdźcie stąd.
Oj!
O!
Dobra.
Ma pan...
Ja was do, podam do prokuratury za niszczenie mojego mienia.
Dobra, uciekamy stąd, panowie, uciekamy stąd!
Znaczy, pa...
Szybko!
Uciekamy!
Na górę, na górę, na górę!
Idźcie stąd lepiej.
O!
Ma pan, ma pan nagrodę.
Oj, yy, nie wiem, czy to dobry pomysł, wiesz, nie, nie niż mu więcej. Chociaż, oj.
Dobra, nic się nie stanie.
O nie, co tam się dzieje?
Do prokuratury z frajerami.
Dobra, uciekajmy, chodźcie.
Słuchajcie, nie możemy tak, nie możemy tak biec, musimy...
Spoko, naprawi sobie.
Musimy, wiecie, że my musimy teraz wrócić do, na Florydę, bo ja nie wiem, bo tam jest tylko czerwony. Kto nam jeszcze został?
Ej, słuchajcie, słuchajcie, bo tam tornado się robi.
Nie zapomniałem, kto, kogo mnie tam jeszcze mieli. Właśnie widzę.
O nie.
O, co to?
Co, co biedny Mieciu zrobił z tym miejscem?
Chyba ci, chyba ci się wojna światowa zaczęła.
Ej, trochę współczuję temu gościowi, co właśnie żeśmy zniszczyli to całe ten, no ale w sumie to jego problem.
Sobie.
O, proszę bardzo.
Chyba ci się wojna światowa zaczęła. Czemu on jest biały?
No, bo koloru nie zapisuję, ale no już jest w odpowiednim kolorze.
Fajne autko w sumie. Dobra.
Wywalaj mi stąd.
Co, jedziemy na...
A, w sumie dla, dla, przez to, że ja jestem żółty, to niech będzie żółte. Idź mi stąd. Gdzie, gdzie ten małpa?
Dobra, możemy jechać.
Nie wiem, chyba na... Y, poszedł do zakładu.
Ty, dobra, uciekaj, chyba w nas strzelają.
Aha, y, on, on chyba jest wkurzony. Dobra, jedziemy stąd. Y, na, na Florydę wracamy, tak?
Ruszaj, ruszaj.
Chyba się zesrał ze strachu ten gościu.
Ja jak sobie myślę, że znowu będziemy jechać tyle kilometrów, to nie wiem.
No i teraz musimy wrócić, bo skoro na Cypisulandii ich nie było, a na Cypisulandii nikogo już nie czuje, to znaczy, że musimy wrócić.
W końcu dojechaliśmy.
No, trochę nam to minę.
No nareszcie.
O Jezus. Patrzcie, co się dzieje.
No, widać, że już się zabawili.
Ładny początek.
Ognisko, pierwsza klasa.
No nie. No to fajnie.
Czyli są blisko.
Tak, takie ładne miasto, a już ten. O Jezu! Dobra, e, wiecie co, jak najszybciej do tego, tego, tego tutaj sobie ten zaparkujemy. Dobra, niech będzie tak. Okay. Do tyłu. Yy, o. Jedź. No to proszę wysiadać. Yy, może wejdźmy tu jak najszybciej, jakby wiecie, o co mi chodzi. Nie, nie dość, nie, tego nie wciśniesz chyba. Dobra, chodź, chodźcie.
Nie.
Musimy jak najszybciej do góry.
Stop!
Co?
Stop!
Co? Co to był? To ktoś z was?
Czekaj, czekaj, ja wyjdę.
Można? Puk, puk.
Ej! Co jest?
O, dzień dobry.
Co wy tu ro-, co to pan tu?
Y, Pan, y, ten pan z... Wy w porcie byliście?
No...
Co? My?
W jakim porcie?
Candlans. Port Scandlans.
Yy, a, yy, no, byliśmy przez chwilkę, przejeżdżaliśmy.
A y, tutaj macie pozew. Proszę go wziąć i do widzenia. A, i proszę się na rozprawę przybyć.
Ale to Ale ja mam py- pytanie.
Ona tam, macie wszystko wypisane, tam rozprawa kiedy i tak dalej, no.
To nawet, to nawet nie, to nawet nie my.
Czy naprawdę wy macie czas na roz-, no, wy macie czas na rozprawy?
Do widzenia.
W takim sy-, w takiej sytuacji, jak na przykład tutaj wam się wszystko pali?
To nieźle, dobra.
Dobra, dałeś tego, dałeś tego gościa, to jest po prostu jakiś idiota, który idiotny gościu.
Ech, no to za niedługo oprócz z Quicksilverem będziemy się jeszcze bić z kimś innym. Znaczy, no tak, no to fajnie, dobra.
Eee, wiesz, że ten świat zostanie zniszczony.
I, nie, co ty, co ty gadasz, chłopie, jeżeli znajd-, jeżeli, jeżeli zniszczymy jeszcze tego, znaczy jeżeli weźmiemy tego czerwonego, weźmiecie jeszcze mnie, to może uda wam się skleić m-, mnie takiego normalnego, co nie? Wiecie, o co mi chodzi?
Tylko jeszcze brakuje tego...
Hmm?
E, nie, nie można tego chyba powiedzieć, znaczy ja nie wiem nawet jaki to jest kolor.
Kurde. E, nie, posłuchaj. Chodźcie tutaj na górę. Posłuchajcie mnie. Ehm, KukiSeV już powoli niszczy całe miasto, w sensie jego wojska już są naprawdę bardzo blisko do spełnienia tego, co chcą. Oni chcą właśnie znaleźć ten kryształ przestrzenny, jak wy to mi mówiliście. Kamień przestrzenny, czytałem o tym w necie, ym, on potrafi zniszczyć dosłownie cały świat. Więc, ym, no i wiecie, i on może zniszczyć dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji.
No wow, nad galaktyki.
Więc w sumie mała szansa, że my przeżyjemy. Dlatego ym, musimy jak najszybciej jakoś zwabić czerwonego heksa do, znaczy w jakąś pułapkę, czyli on, on, on jest zawsze wierny Kukisowowi. Dlatego spróbujmy zrobić tak, Żeby też go trochę oszukać. Że KukiSev naprawdę go wykorzystuje i tak dalej. Tylko najpierw będzie trzeba go wziąć yy, jakoś z tej bazy. No i tak będzie wyglądać całe miasto.
O, będzie mięsko!
Mhm. To nie jest sezon na kiełbaski, Oper.
Nieźle.
Ja pierdziulam, przecież ten ogień... Dobra, musimy jak najszybciej się streszczać. Będziemy musieli zmienić na pewno bazę, bo to się może rozprzestrzenić do tego budynku. Ym, małpa.
Ktoś tu jest.
Małpa, przydasz nam się na coś. Posłuchaj. Mm, ty go zwabisz.
A ja?
Ty go po prostu zwabisz.
Jak?
No po prostu...
Au, pali.
Ty będziesz... Co? Ogień już tu dotarł?
Pali się.
No nie gadaj, gdzie jest niby ogień?
A!
O dobra, uciekajmy stąd!
O nie.
Uciekać szybciej.
Ja prowadzę, wsiadaj. Wsiadać już!
Weź trochę, odjedź trochę tym autem, żeby auto nam się nie swajczyło.
Wsiadaj!
Odjedź to... Dzień dobry.
Wsiadaj!
Niech pan nie zwraca, co tutaj się dzieje, dobra?
Mój rower!
Jaki ro... O nie! On, on macie zacząć gonić.
Został.
Ten czerwony hekso macie zacząć gonić.
A! To dobra, to, to ja szybki jestem.
Jeszcze pójdziemy do bazy. Będzie, pójdziemy jeszcze do pewnej bazy. No ta, przecież ty po palmach skaczesz.
Patrz.
<laughs>
<laughs>
Nie mogę.
Opa! <laughs> Lewituję.
No i dlatego nam się przydasz. I ym, my po prostu poje, my po prostu jeszcze wybierzemy sobie zaraz je, jeszcze jedną bazę, żeby, żebyś tam go po prostu przeprowadził, a my go zamkniemy dzięki tej maszynie, co dali nam policjanci. Nie wiesz której, bo no, bo później ci pokażemy.
Nie stać się.
No to panowie, czas wykonać nasz plan.